Dzień dobry, miło mi, że jesteś. Na imię mi Paulina i chciałabym dziś pokazać, dlaczego warto założyć bezpłatne konto na platformie Akademia Przemysłu i Środowiska oraz jak to zrobić. Do tej pory można było głównie śledzić nasze wpisy na blogu. Ich tematyka dotyczyła wzajemnego oddziaływania przemysłu i środowiska przyrodniczego, na które patrzyliśmy w ujęciu praktycznym. W nowej Akademii Przemysłu i Środowiska znajdziesz dużo więcej informacji na tematy związane z ochroną środowiska. Publikujemy je w postaci szkoleń online, wideo bazy wiedzy, FAQ oraz dalej jako wpisy blogowe. Wszystkie materiały podzieliliśmy na 8 kategorii tematycznych, by ułatwić wyszukiwanie informacji. Są to pozwolenia zintegrowane, systemy zarządzania, ocena oddziaływania na środowisko, sprawozdawczość i BDO, prawo i legislacja, odpady, klimat i powietrze oraz woda i ścieki. Oto przykład, jak z nich korzystać. Wchodząc na FAQ, wybieramy kategorię sprawozdawczość i BDO i uzyskujemy pytania i odpowiedzi zaliczone do tej kategorii. Wybierając blog, filtruję poprzez kategorię prawo i legislacja i w tym momencie mam dostęp do tematów związanych właśnie z prawodawstwem. Niektóre treści ze względu na omawianą tematykę musieliśmy zakwalifikować do kilku kategorii. Na przykład, wybierając szkolenia online, kategorię odpady, uzyskujemy taki wynik filtrowania. Natomiast wybierając kategorię klimat i powietrze, kategoria ta została zawężona. Jeżeli chcesz poszerzyć wiedzę, załóż bezpłatne konto i poszerzaj swoje horyzonty. Na platformie Przemysłu i Środowiska dzielimy się naszym 17-letnim doświadczeniem i wiedzą właśnie z zakresu ochrony środowiska.
Jeśli chcesz być na bieżąco, śledź nas na Facebooku, LinkedInie. Poza tym nasze materiały znajdziesz także na Spotify i na YouTube. Do zobaczenia.